Witam serdecznie. Czeka już nas w tym roku ostatnie cukrowanie pszczół. Tu wiem, że była przerwana, tak, akcja karmienie. Tak, czyli raz dostały, to to, co jest zjedzone, to powinno być drugi raz. Tak, to jest drugi raz. Teraz tu dostały ramki do czyszczenia, by trzeba było zobaczyć, co one z tym zrobiły. Nie. Co one z tym tu uczyniły. Jeszcze. Jeszcze wyjadają, więc niech wyjadają. Tak. I ter, aha. Plus słoik. No to dobra, no to ja im tu dam trochę, bo to są żółte pszczoły. Dostaną trochę nadmiar, ale ze względu na to, że to są żółte pszczoły, ja tak zrobię. Nie? To jest matka od pana Cegiełko, więc jak ja tutaj dam o słoik, o, o wiaderko więcej, to nic się nie stanie, tak? Teraz tak. Tu miało być jedno wiaderko i koniec. I one na pewno to wiaderko tutaj zeżarły. No nie? Aha, tu było tak, że w słoikach dostawały, więc no dobra. Dostaną ode mnie taki słoik. Nic się nie stanie. W weekend będziemy patrzeć, jak wygląda sprawa żarcia i ewentualnie jeszcze jakieś rodzinki dostaną ode mnie. Ale jeśli zauważę, że z jakąś rodzinką jest coś beznadziejnie po prostu i dlatego ona tam jest słabo zajedzona, tak, ma te ramki, no to wtedy co? Wtedy jeszcze w sobotę albo ostatecznie roztrzepiemy jakąś rodzinę, albo damy, albo co? Albo na przykład ramkę przełożymy, bo z tyłu było o jedną więcej. No dobra. No i wsio. I to też już powinno być zakarmione, tak? Ta rodzinka już powinna być zakarmiona. Ostatecznie. I definitywnie. <laughs> Nie? No to tak, tutaj jedno było zeżarte. Aha! Jedno było zeżarte i teraz... Ja tu nie wiem, czy jakaś zlewka tu nie powędrowała ostatnio. No ale dobra, mało ważne. Teraz według mojego rysopisu się, zdarzy, się zgadza. Tu jest tak i tu dostaną drugie wiaderko. Tak, dopiero z trzech. Więc te jeszcze, ho, ho. Nie, ale może się okaże, że po tych dwóch wiaderkach będzie już wystarczająco. Prawda? Może się okaże, że już będzie całkiem ok.
Tu trzeba jeszcze trochę dolać. Ja mam tu różne bańki. Jeszcze mam pięćdziesiąt kilo do rozrobienia, więc śmiało możemy w te pszczoły tu wlewać. O! I voilà. Działamy. Tu zrobiłem do góry nogami daszek ze względu na to, aby właśnie była szansa <clears throat> na przy podkarmianiu, żeby była szansa na yy, co? Aha, żeby tam nie kradły. No nie? Dobra. Teraz tak. Tu by się zgadzało. Teraz tutaj jeden iks wiaderko i to miał być ich koniec. Tych pszczół. I one na pewno zeżarły to wiaderko pierwsze. Bo one tu były feste zawalone. No dobrze, one ewentualnie dostaną w weekend ode mnie troszeczkę. Na chwilę obecną możemy je odpuścić. Teraz tu dwa razy. Tak. To te jedno już na pewno pożarły. Aha, one jeszcze miały tutaj bajery, słoiki. Więc dobrze, damy im jeszcze raz taką porcję w tych słoikach. Tu jeszcze widzę, jakiś słoik się mi namalował. Staną, trzeba to rozlać po tych pszczołach. Tak, aby mi wzięły do weekendu. Żebym ewentualnie jeszcze w weekend stwierdził, no gdzieś tam może dodaję, tak? W tej chwili, no to co ładuję, to ładuję tam. Te pszczoły, które tutaj teraz im daję, no to wiem, że one miały dostać już wcześniej, tak? Po porcjach, więc trudno. Będą miały to teraz, to jest raz. Nic się nie stanie. Tutaj w tej dolince nadal ciepło jest. Tak, ten chłód tutaj tak nie wdziera się maksymalnie. O, one sobie mi tutaj pojedzą. Wiadereczko. Jedno z drugim. Pyk. Voila. Teraz tu dwa razy wiaderko. To raz dostały. Nie? I teraz drugi raz. Ja już nawet nic nie zapisuję, bo to nie ma sensu. To nie ma sensu tam, gdzie trzy razy, to się cofnę, bo będę wiedział. Nie? A reszta już tam to powinna już być. Więc ładuję tutaj wiadro na maksa.
O, aż trochę pociekło. I okej. Prawda? Okej. Teoretycznie po tym wiaderku powinny już być zalane. Jadę dalej. Tutaj dwa razy, więc teraz ten raz już powinny być podlane. Tak, już do końca. Na to wychodzi. Wszystko się okaże. Ja jeszcze tak poleję niechlujnie zawsze te wiaderko tak w koło. Tak. Teraz do soboty mi się okaże, nie? Tu jest ta Włoszka, ona była zalana przekonkretnie. Ja bym tu nie wydziwiał. One tutaj plaster też na szmacie już budują. Wleję im troszeczkę na bieżące. Tu mam akurat taką zlewkę, o. Tak dostaną, trochę poliżą, nie będą same, nie? Nie będą same. Dobra, im na pewno starczy, one mogą dostawać takie zlewki właśnie. Tak, żeby aby, aby se polizać. O, trochę się może rozruszać też. No dobra. Został mi ostatni tam rządek, no to z tej bańki to będzie, słuchajcie, to wszystko. Mogę się ewentualnie cofnąć tam od przodu i od przodu coś tam dać pszczołom. Tak. Można już, ja zaraz sobie zerknę niektóre rodzinki, już wiem, że na przykład zaraz tam jednej rodzince dam coś ten, a tak już mogę sobie też coś zerknąć. Idąc od dołu. Tu jeszcze mi została jedna rodzinka, o. Tak, na której stoi kamerka, to o dziwo właśnie się niewiarygodnie ostatnio zalały. To, to nie ma co dzikować. No tu jeszcze wybierają te plastry. No ale dobra, to nic. Damy im tu, bo tu jest napisane trzy razy wiaderko, więc oho. Cukier jest zrobiony z kwaskiem cytrynowym na pięćdziesiąt kilo cukru. Tak, dałem dwie torebki, te większe, takie po trzy złote.
I voilà, już więcej się nie da wlać do wiaderka. No i tu mi została cała taka beczułka prawie, że. No i została mi jeszcze jedna beczułka na dole. I chyba nawet wiaderko, więc jeszcze od spodu mogę się przejść po pszczołach. I to było to w sumie to wszystko z karmienia. Właściwie prawda jest taka, że wiem, że dzisiaj mam dużo czasu, jest dość ciepło, podkurzacz jest odpalony, więc idę już od dołu i niuchamy rodzinki. Zaraz idziemy do pierwszych pszczół. Zobaczcie, co tam jest grane. Co wczoraj się pszczoły na nie łączyły. I to by było to wszystko, jeśli chodzi o karmienie takie już, że poleciałem. I życzę miłego dnia.